Witam wszystkich bardzo serdecznie w odcinku specjalnym na moim kanale. Możecie to uznać jako specjal na dwadzieścia tysięcy subów, czy na dwadzieścia dwa tysiące, kto co woli. Nie było specjalu dawno na kanale i dzisiaj mamy coś naprawdę wyjątkowego. Nie mamy jakiegoś tam sosu gruszkowego, mamy One Chip Challenge, najostrzejszy chips na świecie. Jest od szesnastu lat, ale co tam, ja to na luzie myślę. Szczerze, jak czytałem skład, to myślę, że on będzie podobny jak ten Noc Kupały, co mam od Ostrydzieje czy coś. Ale dobrze, otworzyłem. Mam tutaj naklejkę? A tak, naklejkę. Any last words, takie ostatnie słowa. Mamy tatuaż, mamy ostatni chips, mamy tutaj rękawiczki nawet. Instrukcja. How long does it burn? Czyli przez trzy minuty to pokazuje. Otwórz, załóż rękawiczki przez minutę w nich. Najgorzej jest w trzeciej minucie, pokazuje. I mamy pięć minut bez popijania, nam tu mówią. Mamy jedną rękawiczkę. Oczywiście, to jest jaki rozmiar tej rękawiczki? Pewnie jakieś M-ki. Najgorsze. Ech. No dobrze. No, ale jednak nie, taka L-ka bym powiedział, ta rękawiczka. Ale tak, mamy teraz delikatnie otworzyć tego chipsa. Więc go delikatnie otwieram i jest tutaj. Szczerze, pachnie takim serem. Muszę tylko swojego kota trzymać daleko, bo to jest niebezpieczne dla kotów. Jest i ten oto chips. E, mamy minuta czterdzieści cztery, zacznek będzie dwie minuty równo e, po zjedzeniu. Nie czytamy tej instrukcji, więc wtedy włożę to cholerstwo do ust. Włożę, podejmę się tego wyzwania One Chip Challenge. Mam już ślinę dużo. Raz, dwa, trzy. <clears throat> Hmm. Powiem szczerze, <clears throat> najgorsze było to połknięcie tego cholerstwa. <clears throat> Hu. Nie dam rady. No, prawda jest taka, że powinno się pić alkohol do ostrych rzeczy.
Ale nie, nie będę pić alkoholu na wizji. Uff. Ale mi język pali. Nie było to jakieś specjalnie ostre. Ale kurde, mi język pali. Powiem tak. Było to ostre. Mocno ostre. Porównywalnie jak to Noc Kupały, bym powiedział nawet. W tych ilościach. Ja sobie musiałem usta przepłukać. Rękawiczkę ściągam. Było ostre. Ja wytrzymałem tych pięciu minut. <laughs> Bo jednak jest to no ostre. Mówiąc szczerze. Jeśli miałbym to porównać z czymś, to mówię, z nocą Kupały, taką na sterydach trochę. Mm. Z czym jeszcze w sumie, no nie wiem. Z czym jeszcze mógłbym to porównać, sobie wziąłem chleba. Mm. Ale było to ostre. I cóż, jeśli film się spodobał, to łapkę w górę, komentarz, suba. No i co? Do zobaczenia. Na razie.